Cześć, tu Weronika, a dzisiaj przygody Aminy al-Sirafi autorstwa Shannon Chakraborty. Dzisiaj będzie o nowej książce z Shannon Chakraborty, autorce trylogii Dewabad, którą zrecenzowałam na tym kanale całą i nie mogłam się wręcz jej nachwalić, dlatego nie macie wręcz pojęcia, jak bardzo się ucieszyłam, że ta książka również zostanie wydana w Polsce. Tym bardziej, że jest ona przeznaczona raczej dla czytelników osiemnaście plus, gdyż dzięki temu mogłam liczyć na sporą dawkę yy, brutalności, co mi strasznie pasuje do książki o piratach. Akcja tej książki rozgrywa się na Bliskim Wschodzie w okresie średniowiecza i cała książka i cała historia jest y, utrzymywana tak w formie spisywania wspomnień y, właśnie Aminy al-Sirafi, która jest no, niemalże taką żywą morską legendą. Jest ona y, słynną piratką, o której czynach do tej pory opowiadają sobie ludzie, mimo że ona jest już od dziesięciu lat na emeryturze. Wiedzie ona teraz skromne życie na y, odludziu. Jest co prawda sama, ale w swoim życiu miała już pięciu mężów, więc w sumie jest to żadna strata. Wychowuje ona swoją córkę, no i bardzo stara się być dobrą muzułmanką. Jednakże, no, jak mówiłam, legenda nadal jest żywa i pewnego dnia przed jej drzwiami staje pewna bogata kobieta, która ma dla niej zadanie. A Amina na początku od razu chce odmówić, jednakże, jednakże nagrodą za wykonanie zadania jest y, milion dinarów, to po pierwsze, a po drugie y, jej gościni raczy ją takim drobnym szantażykiem, który ma się odbić również na jej bliskich, w których skład wchodzi oczywiście jej córka, jej matka, jej brat z żoną i ta żona jest już w dość zaawansowanej ciąży, więc no, ma się o kogo martwić. Zadaniem okazuje się odbicie porwanej wnuczki, wnuczka ma na imię Dunia, przez człowieka, który nazywa się Falco. Zleceniodawczyni jest absolutnie pewna, że ona została porwana, nie że uciekła czy coś w tym stylu. Dunia okazuje się też y, córką członka załogi Aminy, który zginął tragicznie na jej wyprawie, więc nasza piratka czuje się trochę do tego już zobligowana. Dlatego musi ona skompletować drużynę, w której w skład wchodzą ludzie, z którymi ona przez lata pływała, a której nie widziała od przeszło dziesięciu lat, no bo przechodząc na tę emeryturę zerwała kontakt z absolutnie wszystkimi. W skład ekipy wchodzi Dalila, ekspertka od wszelkiego rodzaju trucizn oraz ogólnie mieszania wszystkiego ze wszystkim, żeby tylko dało jakiś zamierzony przez nią cel, która na moment spotkania z Aminą je, prowadzi swój własny biznes i jest uznawana za uzdrowicielkę, chociaż doskonale wszyscy wiemy, że nie do końca o uzdrawianie w tym wszystkim chodzi, ale też o tę drugą, taką trochę mroczniejszą stronę. Jinbu, jej pierwszy oficer, który aktualnie opiekuje się statkiem Aminy i używa go do <laughs> mniej lub bardziej legalnych celów, oraz Manjit, jej nawigator, który założył rodzinę i naprawdę wiedzie spokojne, takie rodzinne życie, chociaż mimo wszystko nadal bardzo ciągnie go do morza i do przygód. Jednakże w pewnym momencie zwykła akcja ratunkowa przeradza się w poszukiwanie magicznych artefaktów, które w rękach niepowołanego człowieka mogą naprawdę zrobić wiele, wiele złego. Jeśli mam być z wami całkowicie szczera, to przez pierwsze dwieście stron niemalże nie mogłam przebrnąć. W sumie to jest u mnie dziwne, że zawsze <laughs> się rozchodzi o pierwsze dwieście stron. Wtedy chyba mój umysł się zaczyna decydować, co sądzi o danej książce. Niemniej, przez pierwsze dwieście stron absolutnie nie mogłam przez to przebrnąć. I to było takie trochę dziwne, wiecie, bo podobało mi się to, co czytam, jednakże e, kompletnie ani nie czytało mi się tego dobrze, ani nie mogłam się w to do końca wkręcić. Jednak po tych znamiennych dwustu stronach, po tym jak już wpłynęli na to morze, to absolutnie w tej książce przepadłam. Wtedy zaczęły dziać się w tej książce rzeczy, w które się totalnie wkręciłam. Bardzo mi się podoba, jak jest napisana postać piątego męża Aminy.
ponieważ facet jest dosłownie świetny. Tam były takie dwie historie zawarte w to, jak Amina się z nim poznała i to były moje absolutnie dwa ulubione fragmenty. Chociaż ten mąż to nam się jeszcze ten przewija, prawda, w fabule, ale te takie dwie mini historyjki były moim zdaniem najlepsze. Sama postać Aminy też jest bardzo w porządku. To znaczy, wiecie co? Ona tu jest po czterdziestce. Absolutnie nie uważam, że jest za stara czy coś, tylko ja się już dosyć przyzwyczaiłam do tego, że w jakiejś może osiemdziesięciu procentach na fantastyce mamy tych bohaterów o wiele młodszych, przynajmniej o połowę, i ewentualnie potem z nimi dorastamy. Może nie dorastamy, ale wchodzimy w dojrzałość. A tutaj główną bohaterkę poznajemy już od razu w wieku tych czterdziestu lat, co mnie naprawdę zaskoczyło, ale też sprawiło, że te decyzje, które tutaj Amina podejmuje, są też takie o wiele dojrz-, dojrzalsze i nie są takie bardzo pochopne. Tutaj to jest przemyślana akcja weteranki tego typu przygód. Ogólnie jest to połączenie takiej klasycznej przygodówki z fantastyką i uważam, że to jest przyzwoity pierwszy tom, bo że tomów będzie więcej, to naprawdę jest nam bardzo jasno zasugerowane, a ja sama bardzo chętnie będę śledziła i tę serię. No i co, tymczasem to by było na tyle. Trzymajcie się i na razie!